Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Jak widzicie za mną, znowu jestem nad morze, przyjechałem na 2 tygodnie. Byłem dzisiaj na plaży. Jest pięknie wypłukana glina, kamienie po sztormach, więc codziennie będę chodził. Nie zapowiadają fali, więc mi tego nie zasypię piaskiem. No a teraz się udaję do Pobierowa na skup złomu. Zobaczymy, co tam ciekawego uda się dzisiaj kupić. Piękna pogoda. Powiem wam. Mega. No i ja śmigam już na skup złomu. Zaraz tam będę. Byliśmy kupić ryby w Dziwnowie, w sklepie Belona. Łososia na obiad, śledzie w słoikach. A ja już śmigam na skup złomu. Zobaczymy, może się coś trafi, może nie. Ale filmik będzie. No i zobaczymy. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Mam nadzieję, że coś będzie. Jadę. Dobra, ja już jestem na miejscu w Pobierowie. Na skupie złomu. No idę zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. Dobra, wchodzę na miejsce. Opowiem wam, że złomu jest w ciul. Widać, że nie jest sprzedawany. Pewnie słaba cena i jest gromadzony. No i się tu trochę porozglądam. Może co ciekawego w oko mi wpadnie. Ale to muszę patrzeć. Tam jakiś rower u góry. Może coś z motoryzacji wypatrzę. Na razie nic ciekawego nie widzę. No nieraz to są strzały, powiem wam. Nigdy nie wiadomo, kto co przywiezie. Rdzewki.
Na razie nic nie ma. Jakaś piła była. No, tu jakieś sztućce, ale widzę, że to wszystko jakieś współczesne. Stainless. Tu też jakieś sztućcy pełno. Nie widzę żadnego starego. Tu jakaś kierownica <clears throat> od traktora pewnie. Kolejna. Na pierwszy rzut oka nic. Jakaś chochla aluminiowa. Trzeba sprawdzać, bo nieraz można się zdziwić. Może być niemiecka z wojny na przykład. A tutaj wiadomo tereny poniemieckie. No tu zobaczcie. <clears throat> Ktoś sobie zrobił maszynkę do mielenia z silnikiem. <laughs> Dobry patent. Pomysłowo powiem, no. Tam jakieś grabie, coś. Na razie nic ciekawego nie widzę. Ale jeszcze pójdę tam, może jest coś odłożone. Albo coś na kolorkach będzie. Kiedyś kupiłem tu silnik od WS-ki w częściach. Tu też nic nie widzę.
Grubsze żelastwo. Jakieś powykopywane rury. Żeliwo. Stare rury widać. Patrzcie, nie wiem, czy tu nie ma nóg od zingerki, od maszyny. Tu, a nie, tu chyba od ławki będzie. Też żelastwa. Też niektóre wykopane. Ho, ho, ho. Zobaczcie, co to jest. Patrzcie. Jakaś gąsienica wykopana. Ale jaja, jakby wojskowa była z wojny. Wykopana jest. Tylko teraz jest pytanie, czy to jest od deta, od ciągnika, czy coś wojskowego. Wykopana jest na pewno. Powiem wam, że zaryzykować mogę i ją wziąć. Może jest wojskowa. Tu aluminium. Też warto sobie zobaczyć, czy coś nie ma przypadkiem. Na pierwszy rzut oka nic nie widzę. Czekajcie. Co to jest? To coś współczesnego. A to? Nie wiem, co to może być. Ale to chyba to jest coś też współczesnego.
Dobra, przejdę sobie jeszcze zobaczyć. Gąsienica nie wiem od czego. Ta tamta będzie nie wojskowa, może od Deta, może nie, nie wiem. Tu taki rowerek. Burkhardt. Na handelek. Tu taki rowerek. <laughs> Mam sobie, nie jest zły też. Swój klimat ma. Meruc. Meruc jakiś niemiecki. Kuchenka. Tu stary żeliwny garnek. Tak to wygląda. Tamta gąsienica chyba od Deta, jeszcze ją sprawdzę zaraz w necie, zobaczymy. Rowerek nie jest zły, powiem wam. Trochę przy nim porobić i by było. Sobie poszperam jeszcze. Może co by tam. No niestety. Chyba dzisiaj wrócę na pusto. Powiem wam. No ale bywa i tak nieraz. Dobra, sprawdzam tą gąsienicę i uciekam. Ale jeszcze tu będę, nigdy nie wiadomo, kiedy ktoś coś przywiezie. Zobaczcie, tu zobaczyłem wózek. Tu jest na dwóch bębnach, tu bęben uszczerbiony.
Tu może cały. Chyba odbłysk te bębny. Nie, uszczerbiony też jest. Nic z tych bębnów nie będzie. Chociaż nie odbłysk, bo są aluminiowe obręcze. Ale nie biorę, jak jest uszczerbione, niestety. Szkoda. Patrzcie. Odnowione po maszynie. Wymienić stolik i fajna rzecz. Ciekawe, ile za to by było. Durkop po niemiecku jeszcze. Zapytam się o to. Okej, ja już po wizycie na skupie. Tak jak mówiłem, nigdy nie wiadomo, co się trafi. Próbowałem targować cenę i słuchajcie, kupiłem te nogi. Firma po niemiecka, Durkop, stara. Wszystko kompletne, nic nie postrzelane, jest już nawet odnowione. Ładny stoliczek można z tego zrobić. Tu brakuje śrubki, ale wiecie, śrubka to śrubka. O, patrzcie, tu jeszcze wszystko chodzi. Zobaczcie sami. Pięknie się kręci. Pięknie zdobione. Nie wiem, czy zostawię sobie ten stolik dla siebie, czy będzie na wymianę. Powiem wam, że dałoby się to nawet wysłać, bo dałoby się to rozkręcić. Super maszyna, naprawdę. Zapłaciłem 150 zł, powiedział. Powiedział, że jak się nie sprzeda za tyle, to sobie zostawi właściciel. I powiem wam, że dobry zakup. Jeżeli się zrobi fajny blacik, super sprawa. Nie wiem, czy sobie dla siebie nie zostawię ładny antyczek jako inwestycja. Fajnie, bo jest odnowiony, więc powiem wam, że jest super. Zresztą można go jeszcze troszkę odświeżyć, na pewno umyć. Więc super sprawa. Tak to wygląda. A ja mieszkam tu, gdzie zwykle, na apartamentach w Łukęcinie. Piękna pogoda, zaraz na spacery. Słuchajcie, w gratisie dostałem coś takiego, też ładnie zdobione. Troszkę brudne, ale ładne zdobienia. I słuchajcie, zupełnie nie wiem, co to za przyrząd i od czego. Naprawdę nie wiem. Tu jakieś sygnowane CH5. Ale ładnie zdobione, widać też, że stare. Więc słuchajcie, taki zakup za 150 zł. Piszcie w komentarzach, czy warto, czy wam się podoba. Was serdecznie pozdrawiam. Ja idę kręcić dalej filmy.
Będą filmy z chodzeniem, z wykrywaczem, ze sprzątania, ze zbierania złomu, ze skupu złomu, bo będę jeszcze przez 2 tygodnie tutaj, bo dzisiaj dopiero pierwszy dzień, więc będę jeszcze na tym skupie. I jestem zadowolony z zakupu, według mnie cena dobra. Piszcie, czy dobra w komentarzach, jak wam się ta rzecz podoba. A was serdecznie pozdrawiam. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Zostawcie kciuka w górę, jeśli się podobało. Jakiś komentarz taktyczny po sobie oraz jeżeli ktoś nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam was i do następnego. Piona, cześć!